Jedziemy do Szybkiego. Tak, wiem. Jeśli oglądaliście poprzednią serię z Kampera rok temu, to pamiętacie, że Szybki trochę tam były zawirowania. Może Kubuś przypomni.
KSIĄŻULO! KSIĄŻULO, gdzie jesteś? Słuchaj, cały czas na ciebie czekamy. No i ciebie patrujemy i dalej cię, słuchaj, nie ma. Padasz do mnie, nakleić muela. KSIĄŻULO!
KSIĄŻULO! Mieszany, mieszany czeka na ciebie!
Niektórzy też nie ukrywają swojego żalu, jeśli do nich nie dotrzemy w takim czasie, jak oni by chcieli.
Ten to wszędzie się sprzeda, KSIĄŻULO już nie.
KSIĄŻULO mu do pięt nie dorasta.
Zwykła faja, a KSIĄŻULO dobry typek.
Goń się, dziadu!
Czekam na walkę Mister Krycha i KSIĄŻULO.
Krycha go dowali. Chłopie, KSIĄŻULO Krystianowi do pięt nie dorasta.
KSIĄŻULO!
Nie przyjeżdżaj. Jeszcze jeden komentarz i blok.
No ale co, no nie będziemy się gniewać. Wydaje mi się, że Szybki jest gościem, który trochę zapoczątkował te wszystkie tiktokowe, karkówkowe kebaby. Ma swój lokal w Biesiekierzu. Chłop zrobił robotę, no bo z takiej małej mieścinki, wiesz, na cała Polska teraz mięso wysyła. Karkówka chyba podobno u was.
Podobno.
Dobra, to poproszę rollo jakieś. Mieszane mięcho i sosik też mieszany. Też z karkówką. Szybki przyjechał.
Siemaneczko, w końcu się doczekałem kolegi.
No jestem. Siema.
Siemaneczko, witam.